Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym materiale z Dead by Daylighta. Dużo, bardzo dużo padało propozycji Headona, a ja nie miałem pomysłu na build, także dzisiaj będzie build, który będzie opierał się wokół właśnie tego Headona. Build cały opiera się w zasadzie o nawet szafkę i wszystkie te perki mają być głównie skonstruowane pod granie na szafkę. W buildzie mamy Headon oraz Inner Strength. Headon standardowo pozwala ogłuszyć killera, jeśli jesteśmy w szafce przez 3 sekundki. I Inner Strength w momencie, kiedy niszczymy totem, perk się aktywuje. Kiedy wskakujemy do szafki, leczymy się przez 8 sekund. Dodatkowo mamy Quicka oraz Iron Will, tak żeby nas nie było słychać, kiedy wskakujemy do szafki, jednocześnie kiedy jesteśmy w szafce, to żebyśmy zachowywali się po cichu, żeby killer nas tak prędko nie namierzył. Jeśli chodzi o mapę, map tutaj mamy do wyboru całkiem, całkiem sporo, ale najciekawszą mapką moim zdaniem będzie Red Forest. Nieważne, czy to będzie mapa od Plagi, czy to będzie mapa od Huntress, czyli Mother's Dwelling, jest tam bardzo dużo fajnych renderów, które będziemy mogli wykorzystać i w zasadzie będzie to ta mapka. Jeśli mamy leczenie przez perk, to w zasadzie nie potrzebujemy żadnej apteczki, aczkolwiek ta apteczka jakaś zła nie będzie. Jednakże dzisiaj dobierzemy sobie latarkę pod baterię oraz nie wiem, generalnie drucik. Kuźwa drucik. Tak. I jeden mały protip. Jak dobieracie addony, nie dobierajcie tych addonów nigdy tak. Dlaczego? Ponieważ addony oddziałują w ten sposób na przedmiot, że bardzo ważne jest dobranie kolejności tych addonów. Jeżeli dobieramy drucik na pierwsze stanowisko, drucik oddziałuje tylko i wyłącznie na latarkę. Natomiast w momencie, kiedy dobierzemy sobie baterię, a potem dopiero drut, no to drut oddziaływuje również na baterię, w związku z czym zwiększa jej żywotność i sama latarka trwa dłużej. Jeśli chodzi o jakiekolwiek inne informacje, zapraszam do zostawienia łapki suba, byłbym wdzięczny. I dzisiaj na streamku na Twitchu będziemy kończyć gdzieś po 18 Sekiro i pewnie jak skończymy Sekiro, nie wiem, czy się wyrobimy, ale myślę, że tak, bo podobno została nam końcówka, to jak coś zapraszam, możliwe, że później będzie Dead by Daylight i tak, to jest chyba tyle. Coś jeszcze? Nie. Fajnie, żebyście dali propozycję jeszcze jakiegoś ciekawego perku, może coś na podstawie tego wykminie. Może, ja mówię, ten head-on był bardzo, bardzo często, więc dlatego ten head-on tutaj cały build pod szafkę się pojawił. Nie miałem kompletnie pomysłu teraz na build. Myślałem, czy może nie połączyć Objecta z Diversion jako z kamieniem i nie pobawić się po prostu w trollowanie killera. Dodatkowo dobrać sobie do buildu Urban i jakiś Quick. I to by był w zasadzie też bardzo ciekawy build, myślę. Można by było też zrobić, nie wiem, jak wam się to widzi. Możecie dać znać. Tyle. Jedziemy z buildem. Dobra, mamy Templa i... Kurde, liczyłem bardziej na Mother's Dwelling od Huntress, ale i tak nie jest źle. Offeringów nie było żadnych ciekawych, poza tym, że ktoś dobrał bonusową skrzynkę. I co, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na start fajnie by było znaleźć totem, niestety tutaj totemu żadnego nie...
Widzę. I chyba zauważyłem jeden malutki problem. A sorry, że generalnie dopiero teraz zauważyłem to, ale widzę, że Dead by Daylight jest zdecydowanie zbyt głośno. O, teraz lepiej. Killer od razu idzie do Killer Shacka, więc olejemy to. Blaszaka możemy zostawić i zobaczymy, czy będzie jakakolwiek ruina. Prawdopodobnie jest. Jeśli brał i failował skill check, to na bank jest ta ruina, tylko wypadałoby ją teraz wziąć i znaleźć. Leczenie byśmy mieli, więc to by był pierwszy totem, drugi totem będzie pewnie gdzieś tam na rogu. Tutaj nie będzie raczej drugiego totemu, bo to byłoby zbyt blisko, ale prawdopodobnie pominąłem jeden totem gdzieś po drodze. Pytanie tylko, w którym miejscu? Ruinka padła, czyli dobrze mówiłem, że tam będzie jeden totem. Okej. Okej. Po drodze był jeszcze jeden totem, raczej w dużym budynku niby też respi się totem, ale jeśli to był jeden, to był drugi, to to, że w budynku cokolwiek się zrespi, to jest szansa minimalna. Może być, bo może być, ale to i tak jest szansa minimalna. Ruinki już nie ma. Pytanie, co ma dalej w buildzie. Plus tej mapy w porównaniu do Mother's Dwelling jest taki, że na pewno jest o wiele więcej palet, jak również killerowi jest ciężej się lupować. Jeśli dostaniemy killera, który potrafi grać na światełko, potrafi oszukiwać, potrafi, nie wiem, wodzić nas za nos, ta mapa będzie dla niego utrapieniem, ponieważ tutaj nie wykorzystasz żadnej tej mechaniki. Żadnej. Okej. Zróbmy tak. On kampi z butelką! A? Kampi z butelką. Co za wredny cham! Jak kampi z butelką! No muszę go jakoś odciągnąć, no nie? Fajnie. Efekt Hindered, Exhaust. Czyli na szafkę za bardzo sobie nie zagramy. Nie! Full! Ja pier... Co jest grane? Ja rozumiem, że jest po resecie, ale ludzie po resecie aż tak grają? Na ciul taki tryhard pod rangę, jak ranga nic nie daje. Gość nawet punktów mieć nie będzie. Patrz, jak kampi. Jak oszust kampi. Dobra, idę, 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 idę w twoim kierunku. Jak oszust kampi. Dzięki.
Jak kampi! Headon odpalony. Nie wie, gdzie mnie znaleźć. <laughs> To jest jakiś żart. To jest jakiś żart. Potrzebujemy leczenia. Jak można grać w ten sposób? Jeszcze tak kampił, że nie potrafił mnie upilnować. Serio ludzie tak grają? Serio ludzie w ten sposób grają? Najgorsze... Okej, tu jest ranny surf. Tam ma paletę na daleko. Nie. Paleta jest zrzucona. Ja mu nie pomogę, bo ja nie mam jak. Mamy paletę po drodze? A, wróci po niego, będzie go podnosił. Co za pieprzony złamas, ty! Jak można do tego stopnia brać i kampić? I będzie kampił dalej! Na szczęście jest głuchy. Wykorzystam to śmig. Wiej. Wiej, w razie czego ja ciebie skaweruję, no nie? Nie! Pod tunel gra jeszcze typowo! Próbuję go bejtować pod siebie. Okej, jest głupi. Nie. Butelki mu się powinny powoli kończyć, ja mam mocno zaburzoną wizję, ale spoko. Nie. To będzie jeden? No to jest drewniak. Nie. Nie. <laughs> Zgubił. Ale biegnie dalej. A ja mam egzausta. Okej. Powiedz mi, jak można grać w ten sposób?
Ja wiem, gdzie jest totem. Ja potrzebuję totemu, żeby się móc wyleczyć. Zostały nam dwa geny do końca, obsesja jest goniona. Ten clown jest tragiczny. O shit. Okej. Potrzebuję totemu. Potrzebuję go na już. Najgorsze jest to, że on sobie dobrał takie butelki addon na butli, jakie sobie dobrał. I zwyczajnie z tym jest ciężko. Obróci się tyłem. O właśnie. I będzie kampił dalej. Okej. Kampi? Ja, bo co by innego robił? Co za śmietnik. Okej. Kampi dalej. Patrz jak kampi! Chodź. I wraca do kampy? Nie, nie wraca. Okej. Wraca. Poświęcę się. Weź mnie powal. Ja się mogę poświęcić, nie ma problemu. Bo ja będę miał dopiero pierwszy hak. Niech oni się wezmą, wyleczą na spokojnie. Wezmą się, przegrupują. Wykręcą generator. Mają wystarczająco dużo czasu. Ja na jedną fazę potrzebuję 60 sekund. Łącznie mogę wisieć 120. Ale to jest dramat! Jego tu nie ma. Poszedł gdzieś dalej. Jak można? Powiedz mi jak! Ciekawe, czy mamy Decisive'a w meczu. Bo niby obsesja jest, no nie? Niby jest ta obsesja. Pokczampik, Ja <laughs> Ja pierdzielę. To jest porażka. Dwa geny do końca.
Spoko. Ale zostawił nas. Chodź. Cyk. Dawaj go od razu. O, butelki przyjmij. Przepraszam. Wybacz. Wybacz. Nie chciałem. On ma drugi hak na ten moment. Ciekawe, czy go zostawi na ziemi, bo ma Decisive'a, czy nie? Ale raczej Decisive już jest u niego nieaktywny. Teraz mnie. Można by było go na chwilę tam zostawić na haku. Najpierw generator, potem podlecimy, poświęcimy się, weźmiemy go, ściągniemy, zostanie jeden gen do końca, ale nie w ten sposób. Wiesza go? Okej. A tu palety nie ma. Czekaj. Chodź pod szafkę. To chyba nie zadziała. Nie. Niepotrzebnie mu się pokazał na oczy. Niepotrzebnie. Patrz! I wrócił pod hak od buta, no nie? Wrócił od buta. Ściągają się. Ja pierdzielę. Będzie Noed w buildzie. Tego rodzaju killerzy grają typowo pod Noeda. Jeśli tylko Noed albo jakikolwiek inny perk z efektem Exposed pojawia się na drzewku, automatycznie jest wykorzystany. Pół gena. Zdążę go wykręcić, bo to jest ile? 40 sekund, on będzie wisiał 60. Zdążę. Mogę się potem podłożyć? Dopóki obsesja nie jest goniona, to warto to wykorzystać, warto. Latarki też za bardzo korzystać nie mogę. Okej. Butelkę rzucił, żeby oznaczyć generator, czy jest kręcony, ale tak, generator jest kręcony, ci powiem. Generator mamy kręcony. O, szkoda, że tamten typ umarł. Byłby jeden sur więcej, to geny mielibyśmy wszystkie zrobione. On mu face campę robi. Te. On mu face campę zrobił. Ja pierdzielę. Face campę co chłop robi. A goni ostatniego.
I najlepsze jest to, że on prawdopodobnie będzie miał 4 fragi. Nie wiem, czy... Kurczę, tu jest gen prawie zrobiony. Nie będziemy grać pod hacza. Ale za to on gra pod 4 fragi. On pod 4 fragi za to gra. Raz, dwa, trzy. Cyk. Okej. A barba w buildzie? Martwy. Okej. Okej. Gdzie jest druga brama? Tutaj hacza nie słyszę. Tutaj go nie słyszę. Okej, hacz znaleziony. Gdzie będzie druga brama? Tu jest toolbox. Co to jest za toolbox? Podładunki na zwiększone skill checki do sabotażu? Ha. Sprawdził. Okej. Szuka. Ale jest głuchy. Poszedł pod drugą bramę. Jak chłop kampi. Nie mamy klucza, no nie? Co gość kampi? Dawno takiego czegoś nie widziałem. Dawno. Zdecydowanie zbyt długo. Tu jest druga brama. Tu był hacz. I Manoeda. Mówiłem? Mówiłem. Dużo czasu mi nie zostało. Do końca? Leci. Nie, nie ma opcji. Nie ma opcji, co ty?
Nie ma opcji, coś ty! Nie da się! Nie jak masz tak bramy odpalone! Nie da się, nie bez klucza! Jak można tak kampić? Jakie pizgo! O, jeszcze mnie bije, no nie? Robimy rematch. Robimy rematch. Na drugim wyjdzie lepiej. Matko! Dobra, drugie podejście. Temple. Co bym chciał wam powiedzieć? Trochę czekałem na ten mecz. Tak troszkę. Nawet trochę dłużej niż trochę. Nawet więcej. Zdecydowanie znacznie więcej. Jak dostanę po raz kolejny gościa, który tak kampi, to ja chyba na najbliższy okres czasu to ja pierdzielę składanie jakichkolwiek buildów na solo. Ja będę robił buildy pod team, no bo... Okej, right. Z tej strony. Szary addon pod aurę. Okej. Plus cichy dzwonek. To już wiadomo, jakie ma dwa addony. Spróbujemy na latarkę? Chyba się pogubił, biedny. Ja pogubił się. Dobra, ściągam to tam, nie będę ich gonił. Jeśli jedna spierdziela na balansie, nie ma szans, żebym ją dogonił. Nie ma szans. Nie będę się im w lupę też wpierdzielał, na spokojnie poniszczymy sobie część totemów, będziemy mieli dzięki temu leczenie. Wykręcimy jakiś generator. Jeśli to jest Wraith, no to na tej mapie będzie miał o wiele ciężej niż clown. No bo jednak clown jeszcze miał slowa. W ogóle gość gra na tanatofobii, co jest aż dziwne. Bez ruiny, czyli ludzie już rezygnują na amen z ruiny. Nie wiem, w przyszłym tygodniu, no w przyszłym tygodniu wyjdzie nam update z nową ruiną, nowym doktorem i nowym szpitalem. Więc widzę, że już ludzie, ci co kumają troszkę bardziej, starają się myśleć i jednak coś więcej grać, aniżeli tylko i wyłącznie stać pod hakiem i kampić. No to przygotowują się już po to, jak tylko mogą. Nie dziwię im się. Zdecydowanie im się nie dziwię. <clears throat> Pierwszy gen za pierwszy hak. O kurde. O kurde. A, zresztą wiecie co? Gramy na Wraitha. Ja mam latarkę. A on ma cloaka. Więc ja mu współczuję.
Okej, poleciał dalej. Ten gość nie kampi. Wyleczyć cię może. Chodź. Dziwne w ogóle, że Wraith gra z tanatką. Strasznie dziwne. Chyba że ma jeszcze efekt manglet, okej. To bym zrozumiał, ale jeśli gra bez tego, tak troszkę głupota. Bo na Wraithcie generalnie nie polecam tanatki z uwagi na to, iż to jest troszkę taka zbyt wolna postać. I zanim ty zaaplikujesz tanatkę czterem surwom, no to musi minąć trochę czasu, a najlepiej, żeby ci ludzie w ogóle się nie leczyli, prawda? On jest tutaj. Paleta? Nie! <laughs> Nie. Nie dam ci. Nie dam ci. O szlak, no to daleko pobiegła. A ja cię ratowałem, no nie? A ja ciebie brałem i ratowałem. Spoko, no darmowe ile tam? 2250 punktów, prawda? Za darmo? Aj, kurwa. Za darmo? Tak za nic? Piwnia. Ho. Nie wiem. Poszedł? Poszedł. Cyk. Walimy do środka. Mam nadzieję, że nie zrobi mi jakiegoś surprise'a niespodziewanego. Chodź do góry. Czemu ona idzie na dół? Aha! Bo ona sobie itemki zabiera. Patrzę, czy wraca, ale nie, nie wraca. Chodź. Chodź, to cię wyleczę. Kolejne? Ej, strasznie dużo punktów mamy w altruizm, w ogóle nie mamy punktów pod kręcenie genów. Kurczę, jak ja nie gram z próbem w buildzie, to jest... To zdobywanie tych punktów idzie tak cholernie wolno, ale widzę Wraitha. Lecę do niego od razu. Od buta do niego lecę. Ten totem możemy sobie zostawić. Aczkolwiek ja go zostawię. W razie gdyby się pojawił Noed, to nie będzie głupie. Okej. Tutaj palety nie ma. Pam, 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 pam. Okej. Leci dookoła. Dobra. Będzie ścinał przez górkę. <laughs> Prawie, prawie, ajajaj, mogłem od razu tą latarę walić. Franklin w buildzie? Naprawdę? Nie. Prawie się wyleczyłem. Kuźwa, prawie. Prawie, ale leci za mną. Albo nie? Jednak odpuścił? A, leci dalej. On zdecydowanie dalej zapierdziela. Będziesz się chciał lupować? Ta, będzie chciał. Nie. <laughs> Sam chciałeś, no nie? Jeszcze jedno kółeczko. Bez baitu. Okej. Trochę głupi pomysł. Bloodlusta w tym momencie stracił. Mam jakąś paletkę jeszcze po drodze, czy nie? To chyba koniec mojej lupki. Aj! Do dupy! Koniec mojej lupki. Latarka! Ładnie. <laughs> Opluty! Latarka zabrana. Wypadałoby się wziąć podleczyć. Szanuję, że nie ma Noeda. Szanuję go bardzo za to. Bo może po prostu tego Noeda nie ma ewentualnie dopiero co zaczyna grać w Wrightem, bo na przykład ma daily. To jest możliwe. Ale generalnie strasznie go szanuję za jego styl gry. Może nie jest to jakiś killer najwyższych lotów, który jest rewelacyjny i tak dalej, potrafi grać na każdym froncie, ale widać, że się stara uczyć. I pomimo tego, że mu to nie wyjdzie, bo mu to nie wyjdzie, ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, stara się. I to jest najlepsza droga do tego, żeby generalnie w przyszłości zaczął ogarniać coś więcej w porównaniu do tego klauna. W porównaniu. 10. ranga. A tamten klaun wcześniej, wy tego nie widzieliście, ale miał drugą rangę. Bo to pewnie i tak wytnę, żebyście jego niku nie widzieli, żebyście go nie wzięli i nie potargali za to.
To ja jego po prostu nick tam wytnę. Ale to był ten killer, był z drugiej rangi. A Wraita mieliśmy z dyszki. Ta się wyleczyła, no to na spokojnie. Latareczka widzę tylko tyle, co żółta, zabrana ze skrzynki. A, hacz. I 17 700 punktów, mógł trochę więcej. Shadowborna nie polecam, Whispersy, słaby pomysł. Tak, to jest ktoś, kto się uczy dopiero. Haksy. <laughs> Tak, zdecydowanie to jest ktoś, kto się uczy. Tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się wkrótce. Na razie i cześć. W razie czego zapraszam na stream. Jak kończymy dzisiaj Sekiro, jak się wyrobimy wcześniej, to sobie targniemy jeszcze Dead by Daylighta. Prawdopodobnie. Zobaczymy. No, także na razie.